Szanowni Państwo, serdecznie witam na dzisiejszej konferencji. Przed Państwem prezydent miasta Anna Mieczkowska oraz dyrektorzy naszych miejskich jednostek i po kolei pan dyrektor Adam Swat wraz z zastępcą dyrektora z panią Kamilą Mich, pan dyrektor RCK-u, pan Robert Twarogal, MOSiR reprezentowany przez pana Roberta Szpaka, KIKIP reprezentowany przez Piotra Rybczyńskiego i Miejska Biblioteka Publiczna pani Katarzyna Zieniuk-Romanowska. Pani prezydent, bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. Już 2 lutego rozpoczną się ferie zimowe. To czas, na który czeka wiele kołobrzyskich rodzin, bo jest to tak naprawdę szansa na to, by wspólnie spędzać wolny czas, a my chcieliśmy, aby ten wspólny czas mógł być spędzany bardzo aktywnie. Dlatego też we współpracy z naszymi jednostkami organizacyjnymi, z Regionalnym Centrum Kultury, z Kołobrzeskim Instytutem Kultury i Promocji, z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji oraz Biblioteką Miejską i jest tu również oferta specjalna dyrektora Szkoły Podstawowej nr 8. Przygotowaliśmy naprawdę bogatą ofertę. Dbamy o to, żeby ona była różnorodna i dostępna. I na pewno nie zabraknie w niej zajęć sportowo-rekreacyjnych, nie zabraknie warsztatów i wydarzeń kulturalnych. Również będzie akcent na zajęcia edukacyjne, no i również zajęcia będą odbywały się w przestrzeni miejskiej w różnych jej częściach. Gorąco zachęcam do tego, abyście Państwo dzisiaj wysłuchali propozycji, które zostały przygotowane i za chwilę zostaną przedstawione przez nasze jednostki, ale również żebyście śledzili oficjalny profil miasta i profile naszych jednostek, bo tam Państwo zobaczycie dokładnie harmonogram tych zajęć. Zapoznałam się z tymi propozycjami, naprawdę każdy znajdzie tu coś dla siebie. I osoby, dzieci i młodzież, które interesują się sportem i te, które chcą rozwijać swoje pasje w obszarze kultury, ale również ci, którzy będą chcieli na przykład zgłębiać wiedzę. Wszystkie te propozycje są pięknie poukładane i przez 2 tygodnie nie zabraknie propozycji dla dzieci i młodzieży, która będzie chciała te ferie zimowe spędzić w naszym mieście. Oddaję głos już i zaczynam może tak po kolei, teraz od pana dyrektora Szkoły Podstawowej nr 8.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Szkoła Podstawowa nr 8 zaplanowała dwa turnusy półkolonii. W każdym turnusie uczestniczyć będzie 25 uczestników w dwóch grupach na turnus. Codziennie dzieci mają zaplanowane trzy posiłki. Program został tak zaplanowany, aby dzieci w aktywny i atrakcyjny sposób spędzały czas. Obejmuje on zarówno wyjścia poza teren poza teren szkoły, na salę zabaw, do kina Wybrzeże, ale także wiele innych atrakcji na terenie szkoły, między innymi robotykę, druk 3D, dogoterapię, zajęcia profilaktyczne, zajęcia plastyczne i naprawdę wiele, wiele, wiele innych różnych zajęć. Opiekować się dziećmi będzie wykwalifikowana, doświadczona kadra, która na pewno zapewni bezpieczeństwo oraz szereg zajęć dostosowanych do wieku dzieci. Półkolonie zostały dofinansowane z Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, więc zapraszamy wszystkie dzieci z terenu miasta Kołobrzegu do zapisów. Szczegóły znajdziecie Państwo na naszych social mediach na Facebooku oraz na oficjalnej stronie Szkoły Podstawowej nr 8. Stawiamy na dobrą zabawę, stawiamy na naukę przez zabawę, stawiamy na dobre relacje, więc serdecznie zapraszamy wszystkich do zapisów.
Chciałbym jeszcze tylko dodać, że ferie zimowe w Szkole Podstawowej nr 8 cieszyły się w ubiegłym roku naprawdę dużym zainteresowaniem. W związku z powyższym w tym roku zwiększyliśmy z jednej grupy do dwóch grup, a więc mamy w każdej grupie jest po 25 dzieci i mamy tutaj dwa turnusy, od 2 do 6 i od 9 do 13 lutego. I serdecznie zapraszamy. W tym miejscu również chciałbym serdecznie podziękować mojej kadrze nauczycielskiej, że mają ochotę, mają chęć opiekować się dzieci podczas ferii. I również duże ukłony w kierunku Stowarzyszenia Szczęśliwa Ósemka, która powstała. Dziękuję bardzo również pani prezydent za dofinansowanie. Dziękuję bardzo.
Na tegoroczne ferie zimowe Regionalne Centrum Kultury przygotowało bardzo bogatą ofertę zajęć i warsztatów. Wydarzenia w Regionalnym Centrum Kultury będą odbywały się dla dzieci i młodszej młodzieży. Natomiast Laboratorium Kultury Adebar zajęcia skierowane są dla młodzieży. I tak, w Regionalnym Centrum Kultury będą warsztaty taneczne, power dance, plastyczne, muzyczne, teatralne i filmowe. Natomiast Laboratorium Kultury Adebar zaprasza młodzież na zajęcia teatralne, fotograficzne, zajęcia z rysunku, ceramiki, rękodzieła, druku 3D, warsztaty kulinarno-dietetyczne, psychologiczne, dogoterapię. Całość oferty uzupełnią warsztaty stałe, dziennikarskie, muzyczne oraz filozoficzne. Warto wspomnieć, że warsztaty teatralne dla młodzieży oraz warsztaty filmowe poprowadzi aktor i reżyser Tomasz Sobczak. Po więcej szczegółów, więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową i na nasze social media. Dziękuję.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. MOSiR, zanim przejdzie do ferii zimowych, już żyjemy mocno karnawałem, więc serdecznie zapraszamy na lodowisko 16 stycznia na disco karnawałowe, które się odbędzie w rytmie muzyki i w towarzystwie ciepłego kakao i na pewno będzie rozgrzewało dużą ilość osób, które już żyją tym okresem karnawałowym. A jeżeli chodzi o ferie zimowe, realizujemy również program miejskiej profilaktyki, aktywne ferie z MOSiR-em, profilaktyka poprzez ruch. Jeżeli chodzi o naszą ofertę, to oczywiście jest to taki nasz coroczny projekt, który już nam się przyjął, czyli Trenuj z naszymi mistrzami. Zajęcia, które się będą odbywały od poniedziałku do piątku w godzinach 12:30, 14:30 na obiektach kompleksu Milenium. Będzie to sala sportu walki czy hala Milenium. A w tym roku między innymi Małgorzata Hołub-Kowalik, która już jest nam znana w Kołobrzegu, nasza taka, powiedzmy, prowadząca z Koszalina, ale mocno utożsamiająca się z Kołobrzegu, która jest mistrzynią olimpijską, będzie prowadzić zajęcia między innymi Elżbieta Wójcik, również dwukrotna brązowa medalistka Igrzysk Europejskich w boksie. Będzie również Karol Kalicki, który jest wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski w kickboxingu, więc dużo w tym roku sportów indywidualnych i sportów walki, jeżeli chodzi o naszą ofertę, ale szczegóły wszystko znajdziecie Państwo na naszych social mediach. Jeżeli chodzi oczywiście o kwestię półkolonii, bo również organizujemy jak co roku i tutaj też również mamy dwa turnusy. Możemy przyjąć 60 dzieci na każdy turnus lub na 10-dniowy 60 oczywiście i tutaj bardzo duża ilość aktywności fizycznej. Wszystko w oparciu głównie o nasze obiekty, ale też atrakcje zewnętrzne, między innymi wyjścia na Skakum Park. Oczywiście jeżeli chodzi o główną atrakcję zimową w Kołobrzegu, czyli lodowisko, nie zabraknie jego, bo praktycznie będzie odbywała się wizyta na lodowisku codziennie, także naprawdę myślę, że serdecznie do tego zapraszamy, tym bardziej, że w tym roku również półkolonie wsparte dzięki pani prezydent dofinansowaniem i posiadacze Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca mają w przypadku 10-dniowego turnusu 500 zł zniżki, czyli nie 1450, a 950 zł, a w przypadku turnusu 5-dniowego nie 850, a 600 zł. Także serdecznie zapraszamy, bo naprawdę myślę, że oferta dla posiadaczy Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca jest bardzo przystępna. Oczywiście również zapraszamy na naszą największą zimową atrakcję w Kołobrzegu, a więc lodowisko. I tutaj 50% zniżki w okresie od 2 lutego do 15 lutego dla wszystkich posiadaczy Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca na bilety normalne i na bilety ulgowe. Także serdecznie zapraszamy, ponieważ zazwyczaj odbywało się tylko i wyłącznie na bilety ulgowe, ale chcieliśmy zwiększyć zakres, żeby te lodowisko jak najbardziej tętniało życiem w trakcie ferii zimowych, więc również serdecznie zapraszamy. A wszystko piękną klamrą podsumuje nam 14 lutego, a więc walentynki od karnawału do walentynek z Mosirem, a więc 14 lutego również w rytmie muzyki zakończymy ten okres feryjny, także serdecznie zapraszamy również na nasze strony internetowe, social media i tam wszystko Państwo znajdą. Dziękuję.
Dzień dobry, Kołobrzeski Instytut Kultury i Promocji zaprasza Państwa na warsztaty zimowe, które odbędą się w Baszcie Lądowej przez całe ferie od poniedziałku do piątku od godziny 10 do 12. Poprowadzi je pani Ewa Całka. Zapisy można dokonywać zapisów przez adres, który jest umieszczony na naszej stronie baszta.kolobrzeg.eu. Wszelkie informacje będą na naszych social mediach. Będzie można się tam dowiedzieć o Kołobrzegu, o jego historii, pobawić się trochę bursztynem, porozmawiać o tym, w jaki sposób Kołobrzeg powstał. Te warsztaty są skierowane dla dzieci w wieku od 7 do 10 lat. Tutaj obowiązuje limit uczestników 10 osób, na co serdecznie zapraszamy. To będą pierwsze takie warsztaty zimowe w Baszcie Lądowej, która w sierpniu została otwarta. Również w Baszcie Lądowej zainicjuję taki nowy projekt, swoje działanie, mianowicie CEH, Centrum Edukacji Historycznej. CEH, tak jak cechy były w średniowieczu, tylko że tutaj drobna uwaga, cech wtedy piszemy przez samo H, Centrum Edukacji Historycznej, i w czasie ferii zimowych zaproponujemy dwa warsztaty. Będzie to 4 lutego, godzina 18:30, będzie to łączność radiowa i cywilna, wojskowa też. Będziemy rozmawiać o tym, co było przed smartfonami. Też to są nieco dla starszych dzieci warsztaty skierowane. Natomiast 11 lutego będziemy rozmawiać również o 18:30 w środę w Baszcie Lądowej. Będziemy rozmawiać o plecaku ewakuacyjnym, co się tam powinno znaleźć, co nie. Będziemy obalać pewne mity i fakty. Wiemy o tym, że to jest temat ostatnio bardzo tak naprawdę nośny. Również zapraszamy do zwiedzania Baszty Lądowej w środy i piątki o godzinie 13. W lutym będzie to również możliwe, natomiast w lutym już przewidujemy niestety odpłatność. Będzie to cena 10 zł bilet normalny, cena 5 zł bilet ulgowy oraz 5 zł na kartę mieszkańca, natomiast bilet grupowy od 10 osób będzie kosztował 7 zł. Także w styczniu jeszcze jest okazja do tego, żeby skorzystać z tych warsztatów bezpłatnie. Również zapraszamy do Latarni Morskiej, gdzie przedłużamy o miesiąc luty wystawę Morskie Opowieści pod patronatem medialnym National Geographic, gdzie możemy zobaczyć około 70 zdjęć, fotografii Mikołaja Nowackiego, wrocławskiego, artysty z Wrocławia. Wspomniano tutaj walentynki, też przewidujemy na fasadzie Kołobrzeskiego Ratusza okolicznościowy mapping I Love Kołobrzeg z tego tytułu. Szczegóły będziemy podawać później. Wszelkie tego typu informacje będą na naszych mediach społecznościowych, jak również w aplikacji M-Mieszkaniec i w aplikacji Kołobrzeg Regeneracja.
Miejska Biblioteka Publiczna przygotowała dla Państwa w pierwszym tygodniu Biblioteka Ogrody i zapraszamy na ferie z Minecraftem, gdzie zostaną wykonane stroje, cosplaye z Minecrafta właśnie. W drugim tygodniu zapraszamy na ulicę Brzozową do Biblioteki Dziecięcej. Tam zajęcia artystyczno-plastyczne, teatralne. I 2 tygodnie całe ferii Biblioteka na Frankowskiego, Biblioteka Młodzieżowa, tam warsztaty fotograficzne, tworzenia gier komputerowych oraz warsztaty historyczne. Więcej i szczegółowe wszelkie informacje na stronie internetowej, na naszych mediach społecznościowych. Obowiązują zapisy oraz jest ograniczona liczba miejsc. Zapraszamy serdecznie do zapisu.
Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli nie, bardzo dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy.
Zróbmy sobie jeszcze wspólne zdjęcie.
Chodźcie tak bliżej.